Polska jest w pierwszej dziesiątce krajów Unii Europejskiej pod względem wielkości zagrożenia poważnymi awariami przemysłowymi. W rejestrze potencjalnych sprawców zagrożeń pod koniec 2013 roku znajdowało się 1231 zakładów, z czego 187 Główny Inspektor Ochrony Środowiska ocenił jako zakłady stwarzające szczególne zagrożenie. Awarie przemysłowe, które uznawane są za szczególnie niebezpieczne, powinny być zgłaszane do Komisji Europejskiej. Tak było w przypadku awarii, do której doszło w Poznaniu w 2013 roku, gdzie na terenie zakładu produkującego płynne nawozy mineralne zginęło dwóch pracowników prowadzących prace serwisowe w reaktorze. W Chorzowie w tym samym roku 7 pracowników trafiło do szpitala po wycieku stężonego kwasu azotowego. W Płocku natomiast doszło do wycieku 73 ton ciężkiego oleju opałowego, w wyniku czego zanieczyszczona została duża powierzchnia gruntu. Najczęstszymi przyczynami występowania awarii jest zły stan techniczny instalacji, a także błędy ludzkie wynikające z nieprzestrzegania procedur. W zakładach, w których pewność działania urządzeń i zapobieganie potencjalnym awariom ma kluczowe znaczenie, coraz częściej stosuje się systemy bezpieczeństwa funkcjonalnego. Ich celem jest zapewnienie, że system bądź wyposażenie zadziała prawidłowo w sytuacji powstania zagrożenia. Polega to na wykryciu potencjalnie niebezpiecznego stanu oraz aktywacji takich funkcji ochronnych lub regulujących system, aby zapobiec sytuacjom niebezpiecznym lub ich następstwom. Ważne jest, aby system był tak niezawodny, aby jego zabezpieczenia zadziałały tylko w sytuacji realnego zagrożenia. Często bowiem fałszywe sygnały mogą powodować błędną pracę systemu, a nawet jego niepotrzebną aktywację, co generuje zbędne koszty związane z przestojami.